Pierwsze wzmianki o dziwnym satelicie na orbicie okołoziemskiej pojawiły się już w latach 50. Początkowo uważano, że to, co wypatrzono na orbicie, to tajny rosyjski satelita. Sprawa stała się znana w prasie, a dziwaczny obiekt nazwano Black Knight, czyli Czarny Rycerz. Wiele źródeł potwierdzało, że faktycznie coś przesyłało sygnał radiowy i trwało to nieprzerwanie, przynajmniej od czasu, gdy ludzie nauczyli się rejestrować takie rzeczy. Pojawiła się teoria, że pierwszym, który odebrał ten sygnał, był Nikola Tesla i miało to być w 1899 roku po wybudowaniu urządzenia radiowego wysokiego napięcia, co miało miejsce w Colorado Springs. Przez następne dekady coraz częściej pojawiały się doniesienia o rzekomo odkodowanych transmisjach z satelity pozaziemskiego orbitującego wokół Ziemi. Sygnał radiowy, jaki wysyła ta sonda, został też podobno odkodowany przez radioamatora nasłuchującego przestrzeni kosmicznej. Jak twierdzi, zarejestrował on emisje, które wyglądały na przesyłanie koordynatów gwiezdnych. Jak twierdził, sygnał był skierowany w stronę podwójnego systemu gwiezdnego Epsilon Bootis. To stąd właśnie wzięto szacunki co do wieku urządzenia, ponieważ system ten, o ile był miejscem pochodzenia sondy, znajduje się około 13 tysięcy lat świetlnych od Ziemi. Jakkolwiek takie objawienia mogą brzmieć dziwacznie, to obiekt ten jest jak najbardziej realny i znajduje się na oficjalnych zdjęciach udostępnionych przez NASA, gdzie każdy może sprawdzić, co tam widzi. Obiekt znajdował się na polarnej orbicie, idealnej do mapowania powierzchni Ziemi i zmierzał w przeciwną stronę niż większość ziemskich satelitów, czyli z zachodu na wschód. Wiadomo, że w pewnym okresie obiektem tym interesowała się organizacja Grumman Aircraft Corporation. Prowadzono wnikliwe obserwacje, ale ich rezultaty utajniono. W tej chwili nie ma już pewności, czy sonda nawet znajduje się dalej w przestrzeni kosmicznej. Gdyby tylko ludzkość zdołała dokonać bezpiecznej deorbitacji, zrobiono by to na pewno po cichu, dlatego nie wiadomo, czy ten czarny rycerz nadal znajduje się nad naszymi głowami.